Gryzie, kąsa, gigantyczny komar z Australii, tropikalny komar, zaraz mnie użre, au! Pogadajmy o koziółce. Otóż koziułkowate, potocznie zwane komarnicami, należą sobie do rzędu muchówek i do gromady owadów, tak jak komary, ale jednak nie są to właśnie komary. Mają bardzo charakterystyczny wygląd. Dymorfizm płciowy jest słabo zaznaczony, aczkolwiek samce są mniejsze od samic, no i nie mają pokładełka, a bardziej zgrubiały tył odwłoka. Biotop takich koziółek to właściwie każde środowisko. Lasy, łąki, tereny otwarte, ale też miasta. Często możemy je spotkać na elewacjach, no i bardzo często wpadają nam do domów i wtedy sieją prawdziwy popłoch. Larwy koziółkowatych żyją sobie w ziemi, w mchu, w nocy czasami wychodzą na żer i często odżywiają się właśnie korzeniami roślin zielnych. Wtedy mogą być utrapieniem dla rolników. Czym żywią się koziółkowate? Koziółkowate żywią się w przypadku dorosłej postaci nektarem, spadzią, sokami z różnych kwiatków, niekwiatków, więc ogólnie są nawet całkiem pożyteczne, ponieważ zapylają przy okazji te kwiatki. Długość życia takiej koziółki to około 4 do 6 dni, czyli jest naprawdę krótko. Nie tak krótko jak u jętki, ale jednak bardzo krótko. Jest ponad 4000 gatunków koziółkowatych. I tak, w Polsce jest ich ponad 80. Ja przedstawię Wam 6 z tych, które są dosyć często spotykane u nas w kraju. Pierwsza koziółka to koziółka warzywna i ona najczęściej jest właśnie mylona z tym gigantycznym komarem tropikalnym. Otóż tak, jeżeli chodzi o koziółkę warzywną i jej wygląd, to z reguły jest szara, szaro-brązowa, taka szaro-żółta. Ma żółto-czerwone kończyny, a skrzydła przezroczyste z przyciemnieniem wzdłuż krawędzi. Długość to od 15 do 26 mm. Jeżeli chodzi o biotop, to są to polany, łąki, tereny otwarte i tak dalej. Właściwie też przypadkiem można ją spotkać w mieście. Co do aktywności koziółki warzywnej, dlatego jest tak popularna, ponieważ ma zawsze dwa pokolenia w sezonie. Pierwszy sezon to marzec, czerwiec, a drugi sezon to maj, październik. Skąd wzięła się nazwa koziółki warzywnej? Ano od warzyw, ponieważ też często spotykamy ją właśnie w ogrodach warzywnych. Komarnica błotniarka ma swoją aktywność od kwietnia do października. Raczej późne lato i wczesna jesień. Co do biotopu, są to tereny otwarte, lasy, łąki i pola, raczej wilgotne. Jej wygląd. Tułów jest taki szaro-żółty, szaro-brązowy, natomiast kończyny są takie czerwieńsze bliżej tułowia. Skrzydła są przezroczyste, z charakterystycznym przyciemnionym deseniem wzdłuż przedniej krawędzi. Długość od 20 do 27 mm. Koziółka moczarowa jest bardzo charakterystyczna, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli zdołacie do niej podejść, ponieważ ma zielone oczy. I to jest cecha charakterystyczna tej koziółki. Ma ona ciemniejsze kończyny. Tułów Jest szary. U samic na odwłoku znajdują się boczne pasy. Skrzydła z wyraźną ciemną smugą. Jeśli chodzi o długość, jest to od 13 do 15 mm. Aktywność od kwietnia do lipca. Jeżeli chodzi o tereny występowania, są to lasy i ich skraje, łąki, torfowiska, mokradła. Koziułka leśniarka ma całkiem mocno zaznaczony dymorfizm płciowy. Ogólnie głowa i tułów są szare. U samic odwłok jest szary z żółtymi akcentami po bokach, a u samców jest całkowicie żółto-brązowy. U samic pokładełko jest ząbkowane i wyraźnie wygięte ku górze. Co do długości od 16 do 23 mm. Aktywność marzec, lipiec. Biotop to wilgotne lasy i skraje lasów. Nerkosz jesienny. Nerkosz jesienny ma bardzo charakterystyczny wygląd i to jego właśnie możecie bardzo często spotkać w miastach, na elewacjach budynków. Otóż jeżeli chodzi o wygląd takiego nerkosza, to ma on pomarańczowy szczyt główki, trzy szerokie czarno-żółte pasy na wierzchu tułowia, odwłok jest czarny w żółte pasy poprzeczne. Skrzydła przezroczyste z pojedynczą czarną plamą. Co do długości ciała jest to od 18 do 22 mm. Aktywność marzec, październik. Biotop to łąki, ogrody, pola, ale właśnie też tereny ruderalne, tereny miejskie. Jest to najłatwiejszy do identyfikacji gatunek koziółkowatych. Pióroróg strojny. Wygląd takiego pióroroga jest całkiem charakterystyczny i tutaj mamy też duży dymorfizm płciowy, a mianowicie samice mają czerwony połyskujący odwłok z wyraźnym pokładełkiem, a samce odwłok czarny lub żółto-brązowy. Tak czy siak kończyny są pomarańczowe bądź czerwonawe im bliżej tułowia. Długość ciała to 22-25 mm, ale rozpiętość skrzydeł to nawet 4 mm. Aktywność od kwietnia do lipca. Biotop to wilgotne lasy, wrzosowiska, polany, łąki. Przede wszystkim pióroróg upodobał sobie brzozy. Koziółek jest ponad 80 gatunków w Polsce. Tutaj na krótkich infografikach, albo raczej na krótkiej liście przedstawiam Wam te, które są dosyć rzadkie i te, które są już częściej spotykane oraz te najpopularniejsze. Czy łatwo jest taką koziółkę znaleźć? Otóż z mojego doświadczenia wynika, że jak ze wszystkim, kiedy szukacie, to tego nie ma, a kiedy nie szukacie, to wpada Wam do domu i trzeba to z mapem ganiać.
Żartuję oczywiście, nie z mopem, łapiemy w rączki i wypuszczamy. Gdzie najlepiej jest znaleźć koziółkę? Tak jak mówiłam, żywi się pyłkami, żywi się nektarem, więc szukamy jej tam, gdzie są kwiatki. Gdzie jeszcze możemy spotkać koziółkę? Tam, gdzie woda, tam, gdzie wilgotno. Jak podlewaliście na przykład ogródek, to po kilku minutach prawdopodobnie blisko wody bądź przy podlanych roślinach pojawią Wam się właśnie te koziółki. Wtedy warto ich właśnie poszukać. Koziółkę możecie też spotkać w swoim domu. Jak to się dzieje? Otóż robi się ciemno, u Was świeci się światełko, no i koziółka sobie wlatuje. Gdzie najchętniej będzie przebywać? Tam, gdzie wilgotno, czyli w kibelku. Tak, zazwyczaj w kabinie prysznicowej. Tam na przykład ja ostatnio ją znalazłam. Co zrobić, gdy taka koziółka wpadnie Wam do domu? Polecam ją wypuścić na zewnątrz, bo tak jak już mówiłam, jest dosyć pożytecznym owadem, no i żyje krótko, więc naprawdę nie warto jej zabijać. Taką koziółkę łapiemy jak najdelikatniej w obie dłonie, tworząc taką kieszonkę jakby, taką klateczkę i bezpiecznie wynosimy ją na zewnątrz, gdzie ją delikatnie wypuszczamy. A teraz mój komentarz do najpopularniejszych stwierdzeń na temat koziółki. Otóż pierwsze stwierdzenie to, że jest to komar tropikalny, jest to samiec bądź samica komara, w zależności od opinii. Otóż nie. Poza tym, że jest to owad i poza tym, że jest to muchówka, to z komarem nie ma naprawdę nic wspólnego i nie żywi się krwią. Te gigantyczne komary mogą bardzo boleśnie ugryźć, ukąsić, w ogóle odciąć rękę. Nie. Otóż koziółki nie mają ani aparatu kłującego, ani aparatu gryzącego. Skrzywdzić to one mogą co najwyżej pyłek kwiatów. Koziółka to okropny szkodnik. Otóż nie. Koziółka tylko na jednym etapie swojego życia może być szkodnikiem, a mianowicie kiedy jest larwą. Larwy koziółek nie są zbyt lubiane przez rolników, ponieważ żyją sobie w ziemi, często żywią się korzeniami, a w nocy z kolei naziemnymi częściami roślin. I tylko na tym etapie koziółka może być szkodnikiem, ale potem, gdy jest dorosła, jest wręcz pożytecznym owadem, ponieważ zapyla wszystkie niemal rośliny, żywiąc się ich sokami i nektarem, spadzią, tudzież pyłkami. Więc koziółka dorosła jest bardzo pożyteczna. Pokonam tego komara, urywając mu kończyny, nie będzie mógł już nigdy odlecieć. Nie. Znaczy i tak nie polecam odrywania tych kończyn, ale generalnie na pewno zauważyliście, że są one bardzo łamliwe. Otóż koziółka ma taką zdolność, co się nazywa autotomia, czyli może odrzucić kończyny. Na przykład, gdy drapieżnik złapie ją za tą jej cudowną, długą łapkę, przez którą przypomina komara, a to ta łapka się odrywa i ta łapka jeszcze później podryguje, co jest dodatkowym zabezpieczeniem, bo drapieżnik wtedy zwraca uwagę na tą łapkę, a koziółka sobie spierdziela. Mam nadzieję, że po tym odcinku dwa razy zastanowicie się, zanim ubijecie tego wielkiego, tropikalnego, egzotycznego komara, który chce Wam odebrać życie. Nie odbierze go, nie utnie Wam kończyny, nie wypije hektolitrów krwi, jest bardzo pożytecznym owadem, który dodatkowo bardzo krótko żyje, więc dajmy mu coś z tego życia. W tym miejscu dzięki za wszelkie subskrypcje, łapki w górę, za wszystko, dzięki, że jesteście. Trzymajcie się, cześć!
Pociąg! Dwa pociągi. Nie no, serio. Mają zamiast pokładełka na końcu odwłoku. Pako, możesz zejść ze stołu? Sio. Szani! Co zrobić, gdy taka koziułka wpadnie Wam do domu? Grunt to dobra stylowa. Klapki są, skarpety są. Skarpety w mopsy. Koziółko, koziółko, piękna jak las. Koziółko, koziółko, chodź dać się złapać choć raz. Jest!